Kiedy przeniosłam się do działu do spraw różnorodności, zaczęłam od spotkań z kierownikami sklepów. Mówili o tym, jakich ludzi szukają. Bez skrępowania krytykowali wygląd kandydatów, wymądrzając się na przykład, że nie podoba się im czyjś nos. Nie mogłam uwierzyć, że to robią. Co gorsza, na podstawie wytycznych, które ktoś dla nich spisał. To był dla mnie potworny szok. Zrezygnowano z nazwy przedstawiciele marki. Pracowników podzielono na fizycznych. Pracujących na zapleczu i modeli pracujących w sklepie. Dzięki takiej nomenklaturze, Abercrombie mogło płacić im grosze i wykorzystywać te dzieciaki tak samo jak agencje modelingowe. Podpisawszy dekret, pilnowali, żeby już nigdy oficjalnie nie komentować wyglądu pracowników, ale też bez skrępowania nazywali ich modelami. Więc właściwie wiele się nie zmieniło. A jak ktoś nieatrakcyjny starał się o pracę modela? Pozwalali mu wziąć udział w rekrutacji, jak wszystkim, ale miał tak samo marne szanse na tę pracę jak wcześniej. Jasne. Ja.